Cukrzyca bowiem stała się obecnie chorobą społeczną. Chorują na nią wszyscy, niezależnie od wieku, wykształcenia, wykonywanej pracy. Cukrzyca jest właściwie chorobą na całe życie. Trzeba ją leczyć różnymi środkami, m.in. insuliną, ale także lekami, które mają pobudzać wydzielanie insuliny. Poza tym potrzebna jest odpowiednia dieta. Ale najgorsze jest chyba to, że na cukrzycę choruje wiele młodych ludzi, wiele dzieci. Dziś gościmy w studio panią Agnieszkę Pirek, to pani siedzi obok mnie, z Klubu Młodych Diabetików Insulin Club i panią Jadwigę Grubę, nauczyciela akademickiego, prezesa Koła Pomocy Dzieciom z Cukrzycą. Jaka była idea powstania klubu i Koła Pomocy?
Jeżeli chodzi o powstanie koła, koło powstało około 12 lat temu. Idea powstania koła przede wszystkim, ideą powstania koła było przede wszystkim skrzyknięcie się rodziców, których dotknęła ta straszliwa choroba i zorganizowanie tak zwanej samopomocy. Takim przesłaniem chyba najbardziej mobilizującym do działalności rodziców, którzy wówczas to koło tworzyli, było to, że pomagając innym, pomagasz sobie, a poza tym także i to, że mieli i tamci rodzice, i my dzisiaj kontynuujący pracę koła, świadomość, że medycyna jedynie uratowała naszym dzieciom życie, natomiast my jako rodzice poprzez prawidłową pielęgnację w domu możemy uratować im zdrowie.
A jak działa Klub Młodego Diabetyka, pani Agnieszko?
Nasze stowarzyszenie powstało stosunkowo niedawno. Jesteśmy przede wszystkim studentami i uczniami szkół średnich, chorującymi na cukrzycę od kilku i kilkunastu lat. Zakładając nasze stowarzyszenie, przede wszystkim nastawialiśmy się na działalność samopomocową, to znaczy chcielibyśmy bardzo, aby inni przychodzili do nas, mówili nam o swoich problemach, kłopotach, przełamali swoją nieśmiałość, samotność i strach. Oferujemy także pomoc, jeśli chodzi o sprzęt medyczny, to znaczy o strzykawki i o insulinę. Marzymy także w przyszłości o organizowaniu różnego typu imprez, wycieczki, Andrzejki, Mikołajki, a także o wydawaniu naszej klubowej gazetki, ale to w przyszłości.
A gdzie spotykają się młodzi ludzie zrzeszeni właśnie w Klubie Młodych Diabetyków?
Spotykamy się co 2 tygodnie na Wydziale Instytutu Pedagogiki i Psychologii UMCS-u przy ulicy Narutowicza 12 w sali numer 2. Co 2 tygodnie w piątki o godzinie 17 zapraszamy wszystkich serdecznie.
Pani Jadwigo, a może powie Pani coś na temat działalności Koła Pomocy?
Nasze koło pracuje przy ulicy Chopina 19. Spotykamy się z kolei co pierwszą i trzecią środę każdego miesiąca w godzinach od 16 do 18, 19, w zależności od potrzeb, w zależności od tego, ilu rodziców w danym dniu przychodzi po poradę. I tutaj zwróciłam się z gorącą prośbą, z gorącym apelem do wszystkich ludzi, którzy chcieliby pomóc dzieciom chorym na cukrzycę, W sposób różny. W tej chwili na przykład potrzebny jest nam bardzo ktoś, kto jechałby w delegację do Katowic i mógłby nam stamtąd przywieźć tak bardzo potrzebne naszym dzieciom, a załatwione, tak brzydko powiem, książki podstawowe wiadomości o cukrzycy insulinozależnej.
Może pokażemy. Tutaj mamy właśnie kilka książek. Rodzice zainteresowani, którzy mają dzieci chore na cukrzycę, mogą właśnie takie książki otrzymać w kole. Może jeszcze pokażemy kilka innych.
Tak, udało nam się.
Tutaj są specjalne biuletyny. Może o tak pokażemy do kamery. O. Tu jest taka książka. Mamy jeszcze tutaj biuletyn.
I to jest tak, to jest kwartalnik, który wychodzi od niedawna w takiej szacie.
Proszę. O tak może diabetyk.
Prawdopodobnie wielu rodziców, ani także ludzi dorosłych nie wie jeszcze o tym, że jest to ta nowa edycja dawnego diabetyka. Można dokonać prenumeraty bezpośrednio w redakcji Diabetyka w Bydgoszczy. Dlatego to przyniosłam ze sobą. I to jest jedna prośba o pomoc. Właśnie mamy zamówione te prace, czekają na nas. Nie ma nam po prostu kto je sprowadzić do Lublina. Koszt transportu przekracza nasze możliwości, jako że koło utrzymuje się finansując i czynsz, i wszelkie koszty administracyjne jedynie ze składek członkowskich, a także z pomocy sponsorów, z tym, że tą pomoc gromadzimy przede wszystkim na akcję letnią. I
Przypomnijmy, przepraszam, wejdę Pani słowo, przypomnijmy może na koniec, gdzie spotykają się rodzice.
rodzice spotykają się przy ulicy Chopina 19A, pierwsza i trzecia środa każdego miesiąca w godzinach od 16 do 19 w lokalu, który my nazywamy lokalem, ale jest to po prostu piwnica.
Dziękuję Paniom bardzo za wizytę w studio. Czekamy na Państwa listy i telefony listy. Do Pań przekażemy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.